Nie, drodzy Państwo, to nie żaden prima aprilis. Małe chochliki nam się na naszą antenę wkradły, no ale cóż, taka magia telewizji na żywo. Wracamy do naszej gościni. Dziś będzie nią pani posłanka Joanna Senyszyn, a przed nami rozmowa na temat tego, o czym dziś będą rozmawiali, nad czym głosowali będą posłowie i posłanki w Sejmie, a te tematy bardzo ważne. Między innymi takie coś jak ściek, ściek telewizji polskiej, ale także oczywiście ustawa Lex Pilot. Wiele, wiele więcej tematów, bo w końcu na tapetę wraca temat mieszkania pierwszego dla młodych i pomysłów dwóch. Jeden to dwa procent kredyt na kredyt, a drugi to zero procent. Kto wygra, to okaże się dziś. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na rozmowę dnia. Pani posłanka jest z nami. Pani poseł, mam nadzieję, że no, Warszawa się pani podobała. <laughs> Też mieliśmy okazję kilka chwil zobaczyć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani poseł.
To właśnie doskonale, doskonale, że tak się zaczęło od trudności z łączeniami, dlatego że to pokazuje również skalę trudności, jaką mają ukraińscy uczniowie, którzy w dużym stopniu uczą się zdalnie. Uczą się lub się nie uczą. I tutaj to też jest jeden z głównych zarzutów do ministra Czarnka, niezależnie od tysięcy innych, że absolutnie ministerstwo nie radzi sobie z kilkuset dziećmi z Ukrainy, które powinny się uczyć. czterdzieści siedem procent rodziców tych dzieci chce zostać w Polsce. A to znaczy, że jeżeli te dzieci nie dostaną dobrej edukacji, to w przyszłości będą sfrustrowane, nie znajdą pracy i będziemy mieć takie kłopoty z imigrantami, jak mają na przykład Niemcy. I to już wiadomo, że w drugim, trzecim pokoleniu te kłopoty wychodzą właśnie, jeżeli dzieciom nie zapewni się właściwej edukacji. Także zdalna nauka jest dobra wtedy, kiedy jest uzupełniająca, kiedy jest absolutnie niezbędna. No była pandemia, ale teraz trzeba poszukać rozwiązań, które zapewnią dzieciom no, rzetelną naukę.
No ale pani poseł, jak to zrobić, skoro nauczyciele protestują, zarabiają mniej niż z całym szacunkiem dla pracowników sklepów i dyskontów spożywczych, mniej ci zarabiają nauczyciele, którzy uczyli się przez wiele lat. Minister Czarnek nie widzi w tym problemu, a gdy ci protestują nawet w formie takiego strajku okupacyjnego, stacjonarnego przed budynkiem M E N u w Alejach Szuchach. Minister, mimo że ma do przejścia pięćdziesiąt metrów, nie jest w stanie tego dystansu zawrotnego pokonać w żadnym tempie, po prostu stanowczo olewa postulaty nauczycieli, a to dzieje się ze szkodą, jak pani zauważyła, dla uczniów, no bo wówczas, gdy dojdziemy do przekonania, że siedemset tysięcy imigrantów jest w samej Warszawie, no to te szkoły, no ich kubatura nie pozwala też na przyjęcie tylu osób, może i by się zmieściły, gdyby miał jak to uczyć. Dzisiaj no komputer staje się takim substytutem nauczyciela, wręcz przeciwnie, wręcz inaczej, zastępuje go, co oczywiście opłaca się ministrowi. Wiadomo, koszty mniejsze, pieniędzy mniej trzeba płacić, a przynajmniej może mniej ich będzie, będzie strajkowało.
Tak, to jest oczywiście problem, tylko przecież ten problem jest od roku. To nie jest tak, że ministerstwo teraz się dowiedziało, że będzie problem z dziećmi. No, rok temu, do wakacji, jeżeli byłyby problemy, a były, no to były całe wakacje, żeby sobie z tym problemem poradzić. No ale jeżeli minister Czarnek zajmuje się głównie rozdawaniem pieniędzy różnym pociotkom pisowskim, jeżeli myśli, znaczy wymyślił, bo on jest właściwie i autorem, i bohaterem tylu afer, że już trudno je zliczyć. No, jak on się głównie zajmuje tym, żeby różne instytucje, znaczy różne fundacje związane z PiS-em miały swoje siedziby, które będą kupować za parę milionów naszych pieniędzy, a za chwilę będą je sprzedawać. No pod wpływem opozycji ten okres wydłużono bodajże do dziesięciu lat, ale przecież to niczego nie rozwiązuje, to jest forma złodziejstwa.
Pani poseł, cztery miliony trzysta tysięcy złotych dla Pawła Kukiza, który mówił, że nazwijcie mnie szmatą, gdybym się sprzedał. No wie pani, w takim razie skoro dzisiaj jego zdaniem szmatą go nazwać nie można, to kiedy ten moment przyjdzie?
To znaczy, no ja myślę, że to nie tylko można, ale trzeba, bo przecież nie wypada odmawiać Kukizowi. Prosił, no to tak się powinno na niego mówić, tylko że teraz no, z drugiej strony ta polityczna poprawność na to nie pozwala. Musimy mieć świadomość, że Kukiz okłamał swoich wyborców.
No i ale błagam panią, pani poseł, jeżeli gość kłamie wyborców, na wiecu mówi dosłownie z spazmatycznym uczuciem, nazywajcie mnie szmatą, ja was nie zdradzę.
Tak.
Na gitarze brzdękoli pewne rytmy i z rockmana staje się politykiem, no to błagam panią, o jakie może być poprawności?
Tak. Ale to od nas się wymaga poprawności politycznej, żeby go tak nie nazywać.
No tak, ale, ale on sam prosił o to.
Natomiast nie, no to co zrobił Kukiz, to co zrobił Kukiz jest straszne i tu widać wyraźnie, że kiedy wpłynął kolejny wniosek o, o wotum nieufności dla ministra Czarnka, no to natychmiast premier Morawiecki dał Kukizowi pieniądze, żeby on był przeciwny odwołaniu Czarnka, no bo tak to być może Jarosław Kaczyński straciłby takiego swojego bulteriera, który walczy o to, no ale właśnie o co walczy? Walczy w złej sprawie, bo to trzeba jasno powiedzieć, że Czarnek walczy w złej sprawie. On chce wychować nowe pokolenie takich niedouczonych młodych ludzi, którzy będą owszem umieli pacierz zmówić, pójdą na rekolekcje, ale nie będą przygotowani do współczesnego, do życia we współczesnym świecie. Za to będą głosowali na PiS, no bo to się do tego sprowadza. To są te kłamstwa o żołnierzach wyklętych, to są kłamstwa o katastrofie smoleńskiej. To są te kłamstwa, które ciągle podaje telewizja polska, czyli po prostu ten wodę z mózgu robi się teraz już wszędzie obywatelom. No, zbliżają się wybory, a równocześnie no, w Sejmie, żeby mieć większość, ta większość ciągle jest zachwiana, to daje się nasze miliony złotych. No przecież taki Kukiz, on dostał cztery przecinek trzy miliona, cztery miliony trzysta tysięcy złotych, żeby promować swoją ideę referendów. No to jest śmieszne, tylko że to jest tragiczne, dlatego że to my Polacy jesteśmy w biały dzień okradani, a równocześnie mamy inflację.
Tak.
Ja patrzyłam, co się działo przed świętami. Prawie nie było kolejek w sklepach, było dużo mniej ludzi niż co roku, bo Polacy po prostu nie mają pieniędzy. Co z tego, że była waloryzacja emerytur i rent, ale przecież dwa, dwa dwumiesięczne emerytury zjadła inflacja, więc ta waloryzacja niewiele no, pomogła i dobrze, że była, i dobrze, że jest trzynasta pensja, i dobrze, że jest czternasta. Ja mówię, że szkoda, że wybory nie są co pół roku, bo wtedy emeryci dostawaliby i piętnastą, i szesnastą, i siedemnastą, i może już przy dwudziestej czwartej pensji, znaczy emeryturze, no to jakoś by dostawali przyzwoite świadczenie.
Porusza Pani bardzo ciekawy temat, mianowicie żołnierzy wyklętych, tak ochoczo i ostentacyjnie promowanych przez między innymi Ściek, czyli telewizję publiczną, zwaną Telewizją Polską, dotowaną w sumie w kadencji PiSu kwotą trzynastu milionów złotych, przepraszam, tak, trzynastu milionów złotych. I pani poseł, muszę dopytać, miliardów, tak, miliardów, tak, bo dwa miliardy siedemset milionów było w tym roku tylko, tak, trzynaście miliardów, dokładnie tak, tylko trzy zera różnicy.
To znaczy tam miliardy, miliardy wchodzą.
Pani poseł, ci żołnierze wyklęci, nie, pani, nie wiem, czy pani zauważyła, że ta narracja PiSu, ona aż tak y, eskaluje, że ludzie dzisiaj na zderzakach swoich samochodów naklejają sobie znak Polski Walczącej, najczęściej znak wyprodukowany w Chinach i mówią pamiętamy. Jestem ciekaw, czy oni pamiętają na przykład o dziurze wlotowej, wylotowej w głowie Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, czy może pamiętają tylko o tym, co mówi pan Bąkiewicz, bo mi się wydaje, że ich patriotyzm kończy się na przykład tam, gdzie przychodzi do płacenia podatków.
Znaczy oczywiście współczesny patriotyzm to jest właśnie płacenie podatków, to jest płacenie za transport w komunikacji miejskiej, no ale PiS chce mieć taką swoją armię i chce się na coś powoływać. I oszustwo polega na tym, że przecież znak Polski Walczącej, kotwica, to jest znak, który był w Powstaniu Warszawskim, a Powstanie Warszawskie nie ma nic wspólnego z żołnierzami wyklętymi. Żołnierze wyklęci to są ci, którzy już walczyli, no walczyli, w każdym razie sprzeciwiali się reformie rolnej, zabijali swoich rodaków, bo przecież zabili około sześciu tysięcy Polaków, w tym sto osiemdziesiąt siedem dzieci, gwałcili, rabowali. No i teraz z nich się robi wielkich bohaterów. To byli ludzie, którzy przecież występowali, zastraszali obywateli, żeby nie głosowali w referendum trzy razy tak. No to przypomnijmy, jakie to były pytania. Czy chcesz reformy rolnej? To znaczy mieli Polacy głosować według tych żołnierzy wyklętych, że nie chcą. Czy chcesz granic na Odrze i Nysie? Czy chcesz, aby ziemie zachodnie i północne należały do Polski? No to tylko w pustych łbach mógł się zrodzić pomysł, żeby te ziemie do Polski nie należały.
Pani poseł, może właśnie PiS robi z nich bohaterów na potrzeby doraźnych celów.
Tak, oczywiście tak dokładnie jest. No ja w tej chwili mam dwa procesy. Jeden wytoczony przez rodziny żołnierzy wyklętych, że piszę o nich i mówię prawdę, i drugi przez Ordo Iuris. No to już jest w ogóle humorystyczne, dlatego że Ordo Iuris, czyli organizacja, która się kompletnie ośmieszyła, bo chciała ustawy o zakazie rozwodów, a to akurat jej prominentni pracownicy romansowali ze sobą i się rozwiedli przed ustawą, którą sami napisali, no to teraz zarzucają mi, że moje słowa o żołnierzach wyklętych, a właśnie piszę, że mordowali, rabowali, no bo tak było, tak mówią źródła historyczne, to obraża, na,
No ale widzi pani, ale żeby to wiedzieć, to trzeba znać historię, a, mhm, a PiS nie chce, żeby Polacy im...
obraża podobno naród polski i Rzeczypospolitą.
Mhm.
A proszę zwrócić uwagę, że Polska po wojnie to było dwadzieścia cztery miliony obywateli, a żołnierze wyklęci w porywach, tak twierdzi I P N.
A.
Myślę, że tylu ich nie było, ale nawet przyjmując, że było, to było sto dwadzieścia do stu osiemdziesięciu tysięcy, ale już po pięćdziesiątym roku to były tylko jednostki, zresztą po amnestiach. No i teraz to znaczy, że oni stanowili zero przecinek zero sześć procent obywateli Rzeczypolski. No i oni, ja rzekomo pisząc o nich prawdę, obrażam Rzeczypospolitą. No sprawa jest w sądzie, zobaczymy, jak to się potoczy.
Ja mam nadzieję, pani poseł, że historia i fakty wygrają.
Jeszcze chyba są w Polsce sędziowie.
No i jeszcze są, znaczy na szczęście w Polsce jest około dziesięć tysięcy sędziów, z czego no pewien margines to ci przebierańcy, to ci neosędziowie, o których mówi już cała Europa, bo tylko Polska póki co nie dostała żadnej transzy ze środków z K P O więcej, nie, nawet nie złożyliśmy wniosku, by tą transzę nam ktokolwiek wypłacił. Hiszpania już dawno trzecią otrzymała, Słowacja pierwszą, ponad dziewięćset milionów euro wczoraj wpłynęło na konto naszych południowych sąsiadów, a Polska, no właśnie, mówi, że tych pieniędzy nie potrzeba, mimo tego, że widzimy, jakie są ceny w sklepie. Ja spotkałem pani poseł, pana posła Andrzeja Rozenka dokładnie w, bodajże w piątek przed tak zwanymi świętami i przyznam pani, że gdy spojrzeliśmy na rachunek za to, co leżało na ladzie, byliśmy w szoku. A Polska mówi, i pan Morawiecki, nie, wszystko w porządku, nic się nie dzieje, przecież jest tanio.
Tak, to znaczy oczywiście jak się ma taki majątek, jaki zgromadził Morawiecki i przepisał na żonę, jak się ma takie dochody, no to można kupować co się chce, ale trzeba spojrzeć na to, jak żyje statystyczny Polak. No niestety zaciska pasa i tak jak mówię, no ja nie widziałam kolejek przed świętami, a zawsze kiedyś były. Także no, to, co wyprawia ten rząd, to po prostu nie mieści się w głowie. No a Orlen? W tej chwili będzie N I K próbował ponownie badać, czy trzy miliardy złotych na sponsoring i nie bardzo wiadomo na co, zostały wydane prawidłowo. No ale można się zastanawiać, że jeżeli przez dwa miesiące Obajtek nie chciał wpuścić kontrolerów N I K-u, łamiąc prawo w ten sposób. No ale oczywiście prokuratura Ziobry nie widzi w tym łamania prawa, dlatego że według prokuratury Ziobrowej to łamią prawo tylko przeciwnicy PiSu, a ci, co są zwolennikami PiSu, to nigdy prawa nie łamią. No więc teraz być może oni już zdążyli przeprowadzić jakąś korektę, nazwijmy to, żeby nie powiedzieć szwindel.
Tak.
I teraz być może już do tej kontroli dojdzie. Także żyjemy w państwie, o którym nie jeden, znaczy niemieckie pismo napisało, że w tej chwili Kaczyński, Morawiecki to walczą już nie o to, żeby wygrać wybory, ale żeby nie pójść po wyborach do więzienia.
No pan Ziobro próbuje tego uniknąć, przekazując swoje kompetencje innemu człowiekowi, de facto rezygnując na pewnej rodzaju przywilejów, jakie jeszcze posiadał. Natomiast no, pani poseł, był taki kiedyś baner na strajku kobiet. Myślę, że moglibyśmy te, tekstem z tego transparentu dziś naszą rozmowę zakończyć. Każdy kraj ma swoją mafię, a u nas mafia ma swój kraj.
Tak, to jest tragiczne, ale niestety w dużym stopniu prawdziwe. No ale również przypomnijmy sobie, jak się kończyły manifestacje i co skandowano w czasie ich trwania. No to oby Polacy to powiedzieli w czasie jesiennych wyborów. Wy?
No właśnie, można, pójdźcie gdzie indziej, <laughs> tłumacząc w wolnym języku. Pani poseł, jeszcze, jeszcze jedno pytanie, bo to mnie bardzo nurtuje. No widzi pani te sondaże wyborcze. Wczoraj przy tym stole gościłem pana posła Andrzeja Rozenka i pytałem go, z czego wynika ta znieczulica Polek i Polaków na setki afer PiS. Przecież w normalnym kraju, gdyby okazało się, że jakiś człowiek, tym bardziej szef partii jak Kukiz piętnaście, dostaje cztery i prawie pół miliona złotych na działalność swojej fundacji, po prostu od tak, kiedy osiemnaście dzieci chorych na S M A zbiera tą kwotę na zrzutkach przez dwa, często trzy, nawet pięć lat, to byłaby z tego nie lada sprawa. W, w, u naszych północnych sąsiadów, zachodnich właściwie, mówię oczywiście o Anglii, wystarczył jeden wyciek maili i nagle była dymisja premiera tego kraju. W Polsce afery PiS, Wille Plus, dwa miliardy rocznie na T V P, czyli na ściek. Nikt nie widzi w tym problemu i przyznam pani, że nie mogę jakoś zrozumieć tego argumentu, że to jest wina tego, że my już się do tego przyzwyczailiśmy. Pani poseł, akceptacja patologii, przyzwyczajenie się do patologii jest udziałem w tej patologii.
No niestety, tak, tak właśnie jest, że jeżeli się nie przeciwdziała złu, to jest się w jakiejś mierze sprawcą tego zła, jeżeli się przymyka oczy. No ale Polacy, ja uważam, że tutaj to psychologia może wyjaśnić. Polacy po prostu wypierają zło, które czyni PiS i Kościół katolicki Polsce i obywatelom, żeby nie stracić do siebie szacunku. Dlatego, że głosowali na PiS, popierali PiS, widzą, co się dzieje i po prostu nie wypierają to ze swojego umysłu.
To ciekawa teza.
Nie chcą się sami przyznać, że mogli głosować na taką patologię.
To na koniec dodam, że przecież jednym z warunków dobrej spowiedzi jest żal za grzechy i podobno <laughs> mocne postanowienie poprawy, więc ci, którzy głosowali, a teraz się tego wstydzą, no może powinni pójść tą katolicką drogą. Posłanka Joanna Senyszyn, gościnią dziś rozmowy dnia. Pani poseł, pięknie dziękuję, miłego dnia i oczywiście no, powodzenia w głosowaniu w Sejmie, bo dziś pracowity dzień.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego i bądźmy dobrej myśli.
Bądźmy.
Wygramy!
Dziękuję pani bardzo, miłego dnia i do zobaczenia. Państwu też kłaniam się nisko. To było pierwsze wydanie dziś rozmowy dnia, w drugim także dzisiaj no, zahaczymy o wątki kościelne, bo kościelnych afer nie brakuje, a w końcu jako że Kościół i PiS grają do jednej bramki, no nie trudno nie patrzeć na ręce jednym i drugim, a jako że nasza stacja News dwadzieścia cztery patrzy tak samo na ręce władzy, jak i opozycji, również dziś zajmiemy się tematem Kościoła. To po godzinie trzynastej. Adam Bysiek, kłaniam się nisko, dziękuję, a za kilka chwil Małgorzata Walczak i wiadomości z kraju i ze świata. Proszę koniecznie zostać z nami w News dwadzieścia cztery.